Witam, ja jestem Gold i dziś postaram się wam opowiedzieć historię Elektra Archona, czyli Raiden Shogun. Jest to idealny czas na tą historię, ponieważ już za niedługo rusza jej banner. My natomiast ruszamy z odcinkiem, więc upewnijcie się, że wasze czas są wygodne dla was pozycji i zapraszam. Zacznijmy od tego, że istniały sobie dwie pewne siostry: Makoto i Ei. Były to bliźniaczki, które wygrały razem wojnę arczonów, a co za tym idzie, zostali arczonem. Ale jak to. Dwie osoby jednym Archonem? No w sumie to tak i nie. Generalnie bardzo mało wiemy o przyszłości tych dwóch sióstr. Wiemy, że Makoto służyła jako faktyczny władca Inazumy oraz Archon i była od spraw prawa, zarządzania i tym podobnych. Ei służyła natomiast jej jako kagemusza, czyli sobowtór i załatwiała, że tak powiem, sprawy siłowe. Lud Inazumy jednak myślał, że Archon jest tylko jeden i nazywali go Bal. Jednak prawdziwie pod imieniem Belzebul kryła się tylko Ei, a pod imieniem Bal tylko Makoto. Tylko arczonowie, niektórzy yokai i adepti, wiedzieli o istnieniu ich dwóch, a większość ludzi tej watu myślała, że arczon jest jeden. Co więcej, ważniejsza była Makoto wśród innych arczonów, i to właśnie tylko ona była uznawana za arczona. W sensie tylko ona była tym arczonem. No lewina, sobie, tak pod tym jednym imieniem działali. Makoto była bardzo delikatną osobą swoją drogą i żyła chwilą, że tak powiem, natomiast Ej chciała wieczności dla tych chwil. Jak mówiłem, nie wiemy o ich przyszłości dużo, ale co ciekawe, pod koniec wojny arczonów Ej zabiła Orubashi omikami, czyli boga wyspy Watatsumi, który najechał wyspę Yashori z nieznanych przyczyn. Po dość długiej bitwie Ei użyła swojej najpotężniejszej techniki zwanej Musu no Hitotachi. Tym samym, nie dość że zabiła Orobaszego, to jeszcze przecięła wyspę Shori, tworząc wąwóz Mu Poza tym Makoto często opowiadała swojej siostrze różne opowieści, które ta lubiła. Ei zaprzyjaźniła się też z wieloma znanymi osobami, takimi jak Kitsune Saigu, Sasayuri, Miko Shichio, czy nawet troszeczkę później Yaemiko. Bardzo, ale to bardzo lubiła z nimi spędzać czas pod drzewem Sekury. I nie, nie chodzi o Scarlet Sakure, bo ona wtedy jeszcze nie istniała. Generalnie sobie tak spokojnie żyli tam ta Makoto i jej, no ale niestety dużo rzeczy ma koniec. Otóż 500 lat temu wybuchł kataklizm i generalnie Ei razem z Makoto, Mikoshi Chiyo i Kitsune Saigu walczyli w obronie Inazumy. Niestety jednak skutki były tego opłakane. Migoshi Chiyo została skażona bestią grzechu, po czym sprzeciwiła się Ej, a ta odcięła jej rogi, ponieważ Mikoshi była oni, oraz rękę z mieczem. Jej dalszy los jest nieznany, ale prawdopodobnie umarła. Potem Ei dowiedziała się, że jej siostra Makoto poszła sama do Heinreich. Ej kazała Kitsune Saigu zostać bronić i i od razu ruszyła na pomoc Makoto, jednak kiedy do niej dotarła, ta już umierała. Obie od razu wróciły do Inazumy i przyszli do Grand Narukami Shrine, gdzie umierającą Makoto zasadziła ziarno z kart Sakury. Po tym incydencie już ledwo żywa Makoto zapieczętowała część swojej świadomości w swoim mieczu zwanym Musoishin. Ei wzięła ten miecz i od tej pory używała go jako broni. Kitsune Saigu swoją drogą też zginęła. No jednak kataklizm dalej trwał, natomiast A użyła mocy z kart Sakury, żeby się pozbyć potworów z Otchłani i zakończyć kataklizm w Inozumie. I tak Raiden A została, że tak powiem, prawowitym arczonem, dlatego że wcześniej Makoto była ważniejsza przez te 1500 lat i jak wcześniej wspomniałem, tylko ona została uznawana za arczona wśród innych arczonów i faktycznie była tylko ona arczonem. Po śmierci Makoto jednak sama A też nie wyszła bez szwanku, ponieważ była splamiona erozją przez otłań. Jednak o tym zaraz, ponieważ ważną rzeczą, jaką zrobiła A po kataklizmie jest utworzenie shogunatu oraz Od Otóż te rzeczy miały za zadanie sprawować władzę nad inazumą. Co do erozji, natomiast to jakiś czas po kataklizmie A myślała, jakby tu przeciwdziałać tej erozji. Poza tym, A była Bogiem Wieczności, czy jak to tam woli, God of Eternity, i kierowała się tą ideą. Jednak musiała rozwiązać problem długości życia. Wtedy to dowiedziała się o pewnej technice tworzenia kukiełek, które to były nieśmiertelne. Zaczęła tworzyć takie lalki, ale niestety z niepowodzeniem, jednak pewnego dnia stworzyła eksperymentalną lalkę o nazwie Kunikuzushi. Chciała jej użyć do przechowywania swojej gnozy, ale Kuniku Kuzuci wylewała łzy po stworzeniu, powodując, że Ej uważała go za zbyt delikatnego do tego zadania. Postanowiła więc zapieczętować jego moce i puścić go wolno, gdzie ostatecznie potem został odkryty przez Fatui i przyjął imię Skaramouche, ale ale to trochę w dalekiej przyszłości. Wkrótce stworzyła ona nową lalkę, która to była jej podobizną i dała jej listę zasad i ideałów, które nie można było ani zmienić, ani wyłączyć. Oczywiście to się nie dotyczyło Ej, aczkolwiek ona i tak miała duże problemy z tym. No i właśnie ta lalka, która została stworzona na podobiznę Raiden Ej, to Raiden Shogun, którą znamy z gry. I tak oto przechodzimy do historii samej Raiden Shogun. Więc jak wcześniej wspomniałem, Szogun we wczesnym stadium swojego życia po prostu była nauczana przez A. mówiła, jak rządzić o tym, kim jest, i tak dalej, i tak dalej. W końcu to Szogun zapytała: Nie ma odwrotu do porzucenia Twojej formy, czy nie będziesz żałować? E odpowiedziała: Twoje istnienie zna to odpowiedzią. Jednak o co tak naprawdę chodziło? Otóż Amy miała zamiar przenieść swoją świadomość do swojego miecza i w ten sposób narodzić się w Plane of Eutymia, czyli takiego miejsca, które jest jej świadomością w tym mieczu, tak jakby. No i właśnie też tak uczyniła, dzięki czemu jej erozja nie była już dla niej problemem. Jednak co robiła w tym Plane of Eutymia? Otóż głównie medytowała i rozmyślała. Poza tym chciała wejść w stan Zen, czyli stan oczyszczenia umysłu. Może wam się wydawać, że powierzanie przyszłości marionetki nie jest dobrym pomysłem, jednak A była przygotowana na ewentualne okoliczności. Między innymi kiedy Shogun użyje swojego miecza z pełną mocą, to wtedy A zostaje uwolniona. No i generalnie jest to większość historii Raiden A, Raiden Shogun i Raiden Makoto, jednak najważniejsza część dla nas stała się kilka lat przed wydarzeniami z gry. Otóż sobie byli pewni Fatui, o których swoją drogą nagram za niedługo osobny materiał i ci Fatui dosyć namieszali w historii Inazumy a chcieli zebrać materiały odpowiednio dla ich fabryki Deluzji. Deluzja to taka wizja tylko, że przeznaczona do bitwy i używanie ich nie jest do końca bezpieczne. Właśnie takie Deluzje też rozmieścili potem wśród sił oporu Watatsumi i rozmieścili szpiegów w całym kraju, aby zdestabilizować zarówno Watatsumi, jak i Shogunat, żeby uczynić ich poddanymi na wpływy i kontrolę Fatui. Otóż Fatui zmówili się z komisjami Tenryu i Kanjo, aby Raiden Shogun miała w dużej mierze fałszywe informacje. Wtedy to też, jak już Inazuma była pod butem Fatui, uchwalili oni dekret Sakoku i dekret polowania na wizję. Oczywiście komisja Yashiro próbowała się temu przeciwstawić, jednak Shogunat i pozostałe dwie komisje były po stronie Fatui i tego to przegłosowano dekret polowania na wizję i dekret Sakoku. Czym były jednak te dekrety? Otóż dekret polowania na wizję polegał na skonfiskowaniu wszystkich wizji w Inazumie, a dekret Sakoku polegał na tym, że każdy kto opuszczał albo przyjeżdżał do Inazumy musiał przejść surową kontrolę. Jednak te dwa dekrety nie dotyczyły członków Fatui, a Raiden również nie usuwała wizji osobom, które stały po ich stronie, czy ludzi bardzo wpływowych. Przykładem może być Kujo Sara z komisji Tenryu, która to właśnie egzekwowała dekret polowania na wizję. Kolejnym przykładem może być Joemia, która to była znana za jej świetne fajerwerki i przygotowywanie do festiwali. Ciekawą rzeczą jest również to, że od czasu wprowadzenia tego dekretu nikt, ale to nikt nie zdobył elektrowizji. Tutaj też muszę wspomnieć, że przyjaciel Kazuchy zmierzył się w pojedynku z Shogun, ale został pokonany na oczach Kazuchy, a ten wziął jego pustą już wizję i z żalem w sercu uciekł ścigany przez Shoguna. Oczywiście potem trafia na statek Alklor i jest bezpieczny. Te dwa dekrety spowodowały później znaną nam z gry wojnę domową, i właśnie to jest czas, kiedy ostrzegam was przed spoilerami z inazumy akt drugiego chapterów od 1 do 3. Otóż Fatui dokładali oliwy do ognia i w końcu wybuchła wojna domowa między Shogunatem i ich sojusznikami dowodzonymi przez Raidan Shogun, a Wyspą Watatsumi i ich sojusznikami dowodzonymi przez Sangonomi Kokomi. Wtedy to przyjeżdżamy do Inazumy my i po kilku questach w końcu możemy się po raz pierwszy zobaczyć z Raiden Shogun. Jednak nie jest to do końca miłe spotkanie, ponieważ ona zamierza odebrać wizję Tomie. My jednak przed tym czynem ją powstrzymujemy i mierzymy się z nią w Plane of Eutymia, z tym, że to jest taka Shogunowska Plane of Eutymia, a nie ta, w której jest Ei. Dostajemy od niej niezły łomot, po czym uciekamy na szczęście razem z Tomą. Po kilku kolejnych questach razem z... Innymi postaciami, jak na przykład Beidu czy Kazuchom pomagamy Armia Watatsumi w wojnie domowej, gdzie przejmujemy wyspę Yai Tym samym Armia Watatsumi w końcu dochodzi do Ten szukaku, czyli tego pałacu w Inazuma City. My jednak jesteśmy tam trochę wcześniej i mówimy, że to wszystko to spisek Fatui i Shogun zabija Signore, a nam pozwala żyć dalej. Jednak potem tam wracamy z Armią Watatsumi. Wtedy to Shogun na nas wychodzi z mieczem, i gdyby nie Kazucha, to nasza przygoda w tej wacie nie toczyłaby się dalej. No i potem przenosimy się znowu do Plane of Eltymi, z tym, że nie wita już nas Szogun, a Ei. Mówi nam, że wiedziała o spisku Fatui, jednak pozwoliła na to, bo nie kłóciło się to z jej ideą o wieczności. Poza tym, co wcześniej nie wspominałem, miała ona swoje powiedzenie, gdzie jest postęp, musi być strata. Otóż prawdopodobnie chciała chronić i Inazumę, gdyż i tutaj jest też cytat, widziałam raj postępu, który upada. Chodziło oczywiście o Kain Reich, które było najbardziej rozwiniętym państwem. A jak wiemy, po prostu upadło. Opcja w takim razie jest taka, że zabierając wizję oraz ograniczając handel, można zatrzymać postęp, a gdzie nie ma postępu, tam nie ma strat. Być może Raiden właśnie tak myślała, jeżeli chodzi o dekret Sakoku. Jeśli chodzi o wizję, no to może chciała chronić Inozume przed różnymi walkami, czy coś w tym stylu. Wracając jednak do Plane of Eutymia, to razem z Jaemiko, przekonywujemy ją do zniesienia dekretu polowania na wizję oraz również znacznego złagodzenia dekretu Sakoku. Na końcu dowiadujemy się, że Yaemiko dała gnozę elektroarczona Skaramuszowi, żeby ten nas nie atakował. Po całym tym akcie ci, którym wizje zostały skradzione, o ile są żywi, to oddano im wizję, np. takiemu Artakiemu. Co do innych relacji, to mamy bardzo kwestię Kazuchy, który, mimo iż widział, że jego przyjaciel umarł z rąk Raiden Shogun, to nie żywi do niej urazy, ponieważ wie, że zginął w uczciwym pojedynku i sam się na to pisał. Jedyne do czego Kazucha żywił nienawiść to do dekretu polowania na wizję. Kujo Sara dalej jest jej wiernym sługą i prawdopodobnie zrobi wszystko, co każe Szogun, nawet jeśli nie do końca to zrozumie. Oczywiście zna się też z innymi arczonami, takimi jak Wenty czy żonkli, a ten pierwszy mówi, że jej słabością są desery. Tylko Chodzi tutaj o Ej. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o historię naszego Elektro Archona. Mogę Wam jeszcze powiedzieć, że mamy z nią dwa story questy. Spoiler. gdzie w pierwszym umawiamy się z Ei na randeczkę, znaczy spotkanie polegające na pokazaniu Raiden Ei, co się przez tyle lat zmieniło w Inazumie. W drugim chapterze, natomiast Ej walczy z Shogunem, który się jej przeciwstawia, i po wygraniu tej bitwy, świadomość Makoto, którą zostawiła w Mieczu 500 lat temu, się ujawnia i mówi, że jej marzenie zostało spełnione. Ale najważniejsze jest to, że Dekret Sakoku został w końcu całkowicie zniesiony po tym stary kwestia. Dzięki temu możemy sobie zrobić Kaya Bridge z Dynazumy do Liyue. Raiden co ciekawe nie umie gotować i nie może tego zrobić nawet w grze. I jako ostatnią ciekawostkę dam wam, że posługuje się dobrze i mieczem i polearmem, chociaż to mogliście już wywnioskować. Tym akcentem kończymy historię Raiden. Osobiście uważam, że jest ona bardzo fajna, lepsza od żonklego, ale jednocześnie gorsza od Ventiego. Brakuje mi tutaj jakichś pobocznych historyjek, ale to tylko moje odczucie. Możecie się oczywiście swoim podzielić w komentarzu, bądź na moim serwerze Discord, na który was serdecznie zapraszam. Tymczasem żegnam się z wami, więc miłego dnia czy kiedy to tam oglądacie, dobrych wishy i adios. A może by tak jednak wishować po elektromami, a nie po kokomi? Hmm.